Chwała Bogu, zawsze jak wychodzę, zawsze jak wychodzę z domu, nieważne czy na nabożeństwo, czy na grupę modlitewną, czy, czy na działkę, którą tam na Reymonta sprzątamy, czy na zakupy, zawsze proszę Boga, że Boże, pobłogosław moje wyjście z tego domu i moje przyjście z tego domu, a jeżeli kogoś mi postawisz na tej drodze, no to tym bardziej będę uszczęśliwiony i uradowany. No i dzisiaj w sumie po prostu to ja nic nie planuję. Nigdy nic nie planuję. Można powiedzieć, staram się być wolnym człowiekiem w Panu Jezusie Chrystusie. Nie nakładam na sobie żadnych jakichś reguł, jakichś po prostu zobowiązań. Poddaję się w pełni prowadzeniu poprzez Pana Boga Ducha Świętego. Dlatego w dzisiejszej tej modlitwie, którą ostatnio modliłem, prosiłem, żeby Bóg nas zachował, żeby każdy był w swoim duchu wolny w Jezusie Chrystusie i poddany prowadzeniu Ducha Świętego po prostu. I, i żeby tak było. Ale idąc dzisiaj, szedłem przez, no zawsze przez ten park imienia Baśki Puzon, później przechodzimy na Długosony, kto zna Jarosław, no koło takiego Corleone, to jest taka jadłodajnia. No i po, po lewej stronie jest, przed synagogą jest taki lasek piękny, zawsze go lubiłem, jest sosny rosną i jest tam dwie, ław, dwie ławki. No i tak, a jest cień, położyłem sobie tą torbę i tak stanąłem sobie. Miałem trochę czasu, wyszedłem trochę wcześniej sobie z domu. I jest tam taka kamieniczka piętrowa, ładnie położona. To jest budowla gdzieś przedwojenna. I siedzi sobie pani na krzesełku, no pod oknem, bo to jest parterowa. Być może, że akurat pod swoim mieszkaniem, bo okno było otwarte. A ja tak stoję i tak w sumie, no nie wiem dlaczego tak stałem. Po prostu stałem, bo stałem, żeby odpocząć, żeby... No ale tak widzę tą panią i przyszła mi taka myśl, żeby może podejść do tej pani, podzielić się z nią Ewangelią, porozmawiać z nią, normalnie jak, jak człowiek z człowiekiem. Widzę, że siedzi tam sobie na tym krzesełeczku i tak pytam się w duchu, no zawsze te ulotki noszę i mówię tak, czy dać tej pani ulotkę, czy nie dać jej, ale przychodzi myśl, żeby nie dawać ulotki, żeby nie dawać ulotki. I już wiele razy tak miałem, nie dawaj ulotki, bo popsujesz, bo popsujesz wszystko i, i myślę, że to jest dobrze. I jeszcze tak chwilę postałem Jak przychodzimy tutaj zawsze z bratem, pastorem i siostrą, to oni widzą te dwie ławeczki. I szedłem z tej właśnie ławeczki bliżej tego, bo przecież mogłem iść już w kierunku zboru, nie? Ale szedłem specjalnie na dół, obszedłem tam, wszedłem w te, tam pod tą kamieniczkę, no powiedziałem tej pani dzień dobry. No i tak jak rozmawia się człowiek z człowiekiem. Mówię, po prostu przyjemnie pani sobie tu siedzi, ma pani cień, ładny jest ten lasek taki z drzew sosnowych. I mówię, ja tu często przechodzę i mi się on zawsze podoba i zawsze tutaj lubię po prostu, że, że, że ten lasek jest ten piękny. Tam miała takie trzy drzewka, a ona mówi, a te trzy drzewka to mój syn tutaj posadził i przycina je. No i tak zaczęliśmy <clears throat> rozmawiać, trochę mi opowiedziała. Nie pytałem, jakie jest jej imię. W każdym razie jest to pani, która ma osiemdziesiąt pięć lat, mieszka tutaj. Jej rodzice pochodzą ze wschodu, jak no, po wojnie musieli uciekać przed, przed, przed tymi prześladowaniami. No i tutaj się osiedliła, ma wnuki, prawnuki już. No i, i, i tak rozmowę i mówi, wie pani, no po prostu ja mam siedemdziesiąt siedem lat, no to ona mi wtedy powiedziała, ile ma ona lat. Ja mówię, widzi pani, tak, ten czas nam ucieka, no mamy już wnuki, pani ma prawnuki. No, moja siostra by miała w tej chwili, gdyby żyła, osiemdziesiąt dziewięć lat i tego, ale muszę pani powiedzieć taką rzecz, że najważniejsze to jest to, że kiedy się ten czas skończy, to żebyśmy mieli życie wieczne i byliśmy zbawieni po prostu. No i wtedy jej powiedziałem, że ja wierzę w Pana Jezusa Chrystusa i, i powiedziałem, jak uwierzyłem, że przeprosiłem, stanąłem, przeprosiłem Go za swoje grzechy, uwierzyłem i powiedziałem jej dwa wersety, że kto uwierzy w Pana Jezusa i słów moich przestrzegał będzie, będzie zbawiony. Mówi, wie pani, że tak. A to była taka spokojna rozmowa, ona się wcale nie denerwowała. A drugą rzecz powiedziałem, wiesz, że Pan Jezus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Po prostu nie ma innej drogi, nie ma innej prawdy i nie ma innego życia jak, jak tego. Ja mówię i powiedziałem, jeżeli uwierzymy, mamy zbawienie, jeżeli nie, jesteśmy potępieni. No i, no i ona przyznała, że, że, że tak jest. I to była taka rozmowa, jeszcze, jeszcze, jeszcze jej podziękowałem, że mogliśmy się tu spotkać, trochę porozmawiać, że rzuciłem jej Dobrego dnia, spokojnego dnia. Mówię, tędy przechodzę, no to ona mówi, ja tu zawsze siedzę sobie wieczorem. No i ja mówię, no to jeszcze raz życzę. No i mówię, a jeszcze na ostatek to proszę ode mnie cukiereczka <laughs> eukaliptusowo-miętowego, żeby pani było przyjemnie. No podziękowała. No i w sumie poszedłem, mówię, Boże, ja Ci po prostu dziękuję i wiem, że tą ulotką do tej osoby bym, bo by się wystraszyła, by pomyślała jakiś świadek Jehowy czy ktoś, bo ta torba moja no jest taka wygodna, ale ona jest trochę taka podejrzana, podejrzana jak idę, więc <laughs> wskazuje na, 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 pewien, na pewnego jakiegoś takiego niebezpiecznego typa, który się za tą torbą kryje, który ją nosi. No i, i myślę, że kiedyś będzie jeszcze tego, jak będę przychodził, to tam podejdę, porozmawiam z tą panią. Może jeszcze więcej coś powiem, może jeszcze więcej powiem. Może będzie, że dam jej ulotkę, może nigdy jej nie dam ulotki, może ona może czytać, może, ale zobaczymy, niech Bóg to wszystko poprowadzi, ale dziękuję Bogu, że tak po prostu, normalnie, jak w życiu, Bóg stawia i, i tylko mówi do ciebie, skorzystaj z tego. Chwała Bogu za wszystko. I te świadectwa, które mówimy, to przede wszystkim zero chwały. To można tylko z, z radością serca podziękować i, i ta radość jest, że Boże, że to Ty postawiłeś. Ja tylko dobrze, że skorzystałem z tego. I, i jakiś kolejny mój bliźni usłyszał Twoje imię, usłyszał Twoje słowo i została mu po prostu zapoczątkowana ta droga do życia wiecznego. Chwała Bogu. Amen.
Jeśli się podobało, to udostępnij dalej, daj kciuka w górę, napisz komentarz albo podziel się, skąd jesteś. W ten sposób i ty, drogi słuchaczu, przyczynisz się do szerzenia Ewangelii Jezusa Chrystusa.